Zanim podamy posiłek, przygotujmy otoczenie, w którym będzie ono spożywane. Najważniejsze, aby przewietrzyć pomieszczenie. Następnie uprzedź podopiecznego, że będzie spożywał posiłek i ułóż w pozycji wygodnej, zwracając uwagę, by głowa była lekko pochylona do przodu. Zadbaj o szczegóły oraz higienę. Podłóż pod brodą serwetę. Postaw przygotowany posiłek i usiądź przy podopiecznym w takiej pozycji, by siedzieć na podobnej wysokości. Jeżeli część posiłku zostanie na ustach, użyj do wytarcia serwetki. Posiłek przygotuj w takiej formie, jak lubi. Pokarm rozdrabniaj w trakcie posiłku w obecności chorego. Nakładaj małe i łatwe do połknięcia porcje. Jeśli podopieczny jest w stanie jeść samodzielnie, nie wyręczaj go. Podczas posiłku zawsze miej przygotowany napój lub wodę do popicia. Nie wyręczaj podopiecznego. Podawaj potrawy w estetyczny sposób. Zwróć uwagę na odpowiednią temperaturę.